Że nie załapałam tego, co mówiłeś wcześniej.
Wszystkie ich tajne informacje są w zamkniętym sejfie, a ja znalazłem do niego furtkę, o której nie wiedzą.
Ho, chcecie grać ostro? <laughs> tak! To się nigdy nie nudzi. Żołnierzu, na przyszłość musisz być bardziej ostrożny.
I to mówi dziewczyna, która żyje z uciekania autem.
Tobie płacą za unikanie kłopotów, mnie za wyciąganie cię stąd.
Jak jest?
Właśnie go zabrałam. Jest cały i zdrów.
E, jesteśmy kompletnie otoczeni przez gliny.
Cicho.
Charlie, nie wiem skąd ci przyszło do głowy, że to dobry pomysł.
Mamy dojście do ich systemu. I proszę nie mów do mnie, Charlie.
O, a to ciekawe.
Charlie?
Moje cywilne imię. Zanim trafiłem na drążek nią, dali mi imię i cel.
Nigdy nie słyszałam, żeby była taka zdenerwowana. Musi jej na tobie zależeć.
No, znamy się już od bardzo dawna.
Widzę wasze położenie. Wygląda na to, że macie prostą drogę do bazy drążka.
Śledzisz nas na żywo? To ty tak możesz?
Na twoim miejscu nie zagłębiałbym się w to, co ona może.
W twoich słowach wydaje się taka tajemnicza.
Prosiłem, żebyś nie mówiła. Czasem ciężko z nią wytrzymać. Pamiętasz te wszystkie dane z serwerów? Wygląda na to, że są przesyłane z części tuningowych Chidori w tych autach.
Co? Ale nasza ekipa też używa Chidori. Od nas też są dane?
Czekaj. Nie, zdaje się, że to wszystko auta robione na zamówienie od producenta. Kimkolwiek są właściciele wiedzieli, co im pakują do wozu.
Hej, żołnierzu, pamiętasz to złote Lambo, które zwinęliśmy familii? Zobacz, czy jest w tej bazie danych.
Dobry pomysł, sprawdzam. Tak, jest! Ma pełno tych specjalistycznych części Chidori.
Dobrze, że nie jeździliśmy nim za długo. Na samą myśl, że familia mogła przez cały czas zbierać o nas dane, mam cię.
Tak się to właśnie robi, Jess.